Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite'a. Zostaw kciuka, jak jesteś nowy na kanale, nie zapomnij o subskrypcji, dzwoneczku, no i komentarzu. Nie zapomnij też o używaniu mojego kodu twórcy, który jest nad kamerką, wpisujesz profi w sklepie z przedmiotami i dzięki temu mnie wspierasz. Tak jak już wspominałem wcześniej w poprzednich filmach, dzisiaj kolejna postać z kolekcji, a właściwie zadanka od tej postaci, wchodzimy sobie do kolekcji, no i dzisiaj zadania od Kor, lecimy na plac zabaw. Okej, z wczorajszego filmu wiesz już, że Kor znajduje się na gasnących gajach. Podchodzimy do niej i oczywiście bierzemy sobie questika zbierz karabin snajperski. Akceptujemy i w ten sposób mamy już pierwszego questa do wykonania. Jak sama nazwa wskazuje, musimy zebrać karabin snajperski. I przechodzimy teraz do zielonego etapu, czyli zadaj obrażenia z karabinu szturmowego lub snajperki. Chyba logiczne, jak tego questa wykonać, bierzemy sobie na przykład Skara, którego możemy od niej tutaj kupić chyba, jeśli się, no teraz jest już to zbugowane niestety. Bierzemy sobie jakiegoś Skara, MK, Famasa czy snajperkę, wykonujemy tego questa, zadając obrażenia w jakąś postać. Tego damage'u musimy zadać 150. Kolejnym etapem jest etap niebieski, czyli zalicz trafienia w głowę z karabinu szturmowego lub snajperki. No to analogicznie mamy już snajperkę czy karabin szturmowy, trafiamy w głowę dwa razy i w ten sposób wykonujemy trzeci etap. Kolejny etap, czyli etap czwarty, epicki. Zadaj obrażenia w ciągu 30 sekund od ukrycia się w stogu siana, śmietniku lub toalecie. Jednym z łatwiejszych miejsc będzie oczywiście do wykonania tego questa kukurydziany kwartał lub sklepowa sadyba. Tutaj mamy sporo śmietników, tutaj mamy kilka stogów siana. No i oczywiście wchodzimy, ukrywamy się, wyskakujemy, zadajemy komuś damage i w ten sposób wykonujemy tego questa. A najłatwiejszym trybem będzie oczywiście naparzanka czy tam hook drużynowy. Ostatni, czyli piąty etap legendarny, polega na tym, żeby wykonać emotkę na szczycie góry. Szczytem góry jest oczywiście miejscówka pod kocim kącikiem. Tutaj w tym miejscu sobie lądujemy, czy wchodzimy na tą górę, no i wykonujemy jakąś emotkę. W ten sposób wykonujemy już wszystkie questy od naszej Kor. No i co? Dzięki serdeczne za oglądanie. Wbijaj oczywiście do linków w opisie, przede wszystkim na Twitcha, na którym są streamy, między innymi też z Fortnite'a, bo ten sezon mi się w sumie podoba, więc troszeczkę sobie pykam w niego na streamie z widzami oczywiście, więc zachęcam do wspólnej gierki i do wbijania na Twitcha. Dzięki serdeczne za oglądanie, pamiętaj o kciuku, subie, dzwoneczku, no i linkach, tak jak już wspominałem w opisie i o moim kodzie twórcy. Miłego popołudnia, trzymaj się, cześć!